Jesteśmy we Włocławku. We Włocławku, gdzie remontowaliśmy przez ostatnie lata tory, linie kolejowe od Kutna do Włocławka, od Włocławka do Torunia. Spółka Polskie Koleje Państwowe rozpoczęła budowę dworca. Wiem, że były duże problemy początkowo, ale najważniejszy jest etap finalny. Polskie Koleje Państwowe realizują swój projekt. My jako spółka Polskie Linie Kolejowe, którzy odpowiadamy za infrastrukturę, perony, tory, przystępujemy do modernizacji peronu numer jeden i jednocześnie przygotowania dokumentacji dla peronu numer dwa. Peron numer jeden będzie wymieniony, nowa nawierzchnia przystosowana dla osób o ograniczonej możliwości poruszania się. Co jest istotne, peron będzie podniesiony do wysokości siedemdziesiąt sześć centymetrów. Pasażerowie będą mogli w sposób łagodny, swobodny wysiadać z pociągu. Te prace planujemy wykonać w pierwszej połowie roku dwudziestego trzeciego. W ciągu miesiąca wybierzemy wykonawcę, który będzie miał dwa miesiące, trzy miesiące na przygotowanie się i wejście na plac budowy. Czyli ten peron zakładamy, że w pierwszej pół-, w pierwszym półroczu roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie oddany dla pasażerów. Co jest istotne, wykonamy remont w przejściu podziemnym między peronami numer jeden, dwa, gdzie poprawimy estetykę, oświetlenie wymienimy, przygotujemy również dla poruszania się osób ograniczonej możliwości. Podkreślam ten element, gdyż to jest je-, jeden z naszych priorytetów przy wszystkich modernizacjach stacji kolejowych w obrębie całej Polski. Ja przypomnę, że realizujemy potężny program inwestycyjny, Krajowy Program Kolejowy, który się kończy, siedemdziesiąt sześć miliardów. Czekamy na nowe środki unijne wstępnie z różnych programów, czy to Feniks, C E F, K P O, czy Kolej Plus. Zakładamy, że z-, zrealizujemy inwestycje na około sto miliardów w najbliższej perspektywie finansowej. Mamy na to przygotowane dokumentacje. Ale wracając do Włocławka. Jak wspomniałem, w pierwszym półroczu zakończymy pracę. Jednocześnie będzie na wiosnę przygotowana dokumentacja projektowa na peron drugi. Peron drugi również rozpoczniemy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim modernizację. Będziemy chcieli wszystko zrobić, żeby w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim również te prace zostały zakończone. Peron będzie nawierzchnia wymieniona, podniesiona, dostosowana do tej wysokości siedemdziesiąt sześć centymetrów. Co jest ważne, na peronie numer dwa zostanie zabudowana winda, która będzie umożliwiała dla osób niepełnosprawnych, dla kobiet z dziećmi Z wózkami, możliwość zjechania windą na dół, przejech-, przejścia do budynku dworca. W budynku dworca będzie również winda, która będzie umożliwiała, y, z niej skorzystania. Koledzy ze spółki P K P S A, y, też pewnie zakończą tę pracę w pierwszym półroczu, także zsynchronizowany czas, to co jest ważne. Oddajemy wszystko. To, co jest niezbędne dla pasażera. Dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszę, że moje działania zostaną zwieńczone sukcesem. Działania, w których wspierał mnie pan senator Józef Łyczak, w których wspierali radni Klubu Prawa i Sprawiedliwości Rady Miasta Włocławka. To jest odpowiedź na potrzeby zgłaszane przez mieszkańców. Bo z jednej strony wpisany w dwa tysiące siedemnastym roku Włocławski Dworzec do programu inwestycji dworcowych i to, że ten dworzec dziś widzimy, wbrew temu, co głosili niedowiarkowie, że ten dworzec nie będzie remontowany, że nie będzie nowy budynek powstawał. Dziś on powstaje na naszych oczach. To oprócz tego jeszcze należało zmodernizować perony. Peron pierwszy, który jest przyległy do dworca, jego modernizacja była niejako zagwarantowana, ale nie było wiadomo, co z drugim peronem. Chodzi o to, żeby podróżni wsiadający na stacji we Włocławku i wysiadający na tej stacji mogli korzystać z nowoczesnych, zmodernizowanych peronów. Perony we Włocławku na chwilę obecną nie są dostosowane do wymogów. Przede wszystkim perony nie są dostępne dla osób z niepełnosprawnościami, szczególnie ruchowymi, dla seniorów, dla matek z dziećmi. To jest ogromna trudność czasami, ja to obserwuję bardzo często, wsiąść, wysiąść z pociągu. Dziś wiemy już na pewno i bardzo serdecznie dziękuję panu prezesowi P L K P L, że podjął taką decyzję, odpowiedział na nasze prośby, że te perony obydwa, i pierwszy, i drugi, będą modernizowane tak, by podróżni mogli cieszyć się z jednej strony nowoczesnym budynkiem dworca, a z drugiej strony, żeby mogli korzystać komfortowo z dostępności naszych włocławskich peronów.
Jak mieliśmy te pierwsze konferencje, to wtedy wielu rządzących, do dziś Włocławkiem zresztą, śmiało się z tego, śmiało się z tego, mówili, że to jest utopia, że to jest kolejna obiecanka nierealna do, do spełnienia. Dziś widzimy, że, że oni, nie, mówiąc wprost, nie mieli racji. Dworzec powstaje, powstaje wszystko wokół dworca, cała infrastruktura, czyli y, dziś mówimy o tym, o tym dobrej informacji o peronie pierwszym, o, o przejściu podziemnym, które będzie przystosowane również przede wszystkim, to jest bardzo istotne, dla osób niepełnosprawnych, dla osób starszych, bo takich w kraju nie, y, mamy coraz więcej. I to jest ta dobra, ta, ta dobra informacja dla mieszkańców. Ja wszędzie powtarzam, że kolej, kolej dokonuje w tej chwili rewolucji w naszym kraju. Jak się jeździ z, czy z Włocławka, czy z Aleksandrowa do, do Warszawy, to widzimy wszystkie drodze, dworce po drodze, po kolei zmienione, odnowione, wręcz wybudowane od nowa. I to bardzo cieszy.
Ja ubolewam nad dworcem, który na co dzień mam, czyli w Aleksandrowie Kujawskim, tym pięknym, pięknym, niegdyś najpiękniejszym w okolicy i tam się niestety nic nie dzieje. Zachęcam władze miejscowe do no, podjęcia działań. Ja jestem od, oddany i służę, służę pomocą. Nieraz do tego, do tego zachęcałem. Myślę, że wreszcie i tam prace ruszą i ten dworzec, dworzec odzyska dawną świetność.
Dzisiejsza konferencja jest dowodem na to, że Prawo i Sprawiedliwość dotrzymuje swoich obietnic. I tutaj chciałem podziękować pani poseł Joannie Borowiak, panu senatorowi za to, że wsłuchiwali się również w nasze głosy jako przedstawicieli tutaj lokalnej społeczności i przedstawicieli Rady Miasta, żeby ten dworzec, który będzie w przyszłym roku oddany, również dobrze służył mieszkańcom, a jednocześnie, żeby to było oddane razem z peronami, które są taką niezbędną infrastrukturą dworca. One są zdecydowanie za niskie teraz, będą dostosowane do potrzeb wszystkich osób, w tym osób starszych i niepełnosprawnych, dla matek z małymi dziećmi, więc myślę, że jest to kolejny sukces tutaj naszych lokalnych parlamentarzystów i dziękujemy również Polskim Liniom Kolejowym, że następuje to przyspieszenie i już będą w najbliższym czasie rozstrzygane przetargi na to, żeby również te, ten dworzec, jego całe otoczenie było bardzo dobrze funkcjonalne, zgodnie z oczekiwaniami i potrzebami mieszkańców. A dzisiaj myślę, że ci wszyscy sceptycy na czele z prezydentem Markiem Wojtkowskim powinni się wstydzić, że powątpiewali czy wręcz kwestionowali to, że i dworzec, i perony nie będą zrobione. Dziękuję.